Wspólne działania lubańskich i leśniańskich policjantów doprowadziły do zatrzymania sprawcy kradzieży katalizatora samochodowego. Ponadto mężczyzna prowadził samochód wbrew sądowemu zakazowi i w dodatku był pod wpływem środków odurzających. Wartość skradzionego katalizatora oszacowana przez właściciela to kwota jednego tysiąca złotych. Rzecznik Komendy Powiatowej Policji w Lubaniu, aspirant sztabowy Justyna Bujakiewicz-Rodzeń informuje. W piątek szóstego sierpnia bieżącego roku policjanci z Lubania i Leśnej zatrzymali dwudziestoośmioletniego mężczyznę podejrzanego o kradzież katalizatora samochodowego. Do kradzieży doszło z początkiem sierpnia bieżącego roku na terenie gminy Leśna, gdzie sprawca wyciął urządzenie z zaparkowanego pojazdu marki Mazda sześćset dwadzieścia sześć. Zebrany materiał dowodowy, w tym zabezpieczone przedmioty służące do popełnienia przestępstwa oraz odzyskany katalizator pozwoliły na przedstawienie mu zarzutu kradzieży. Podejrzany przyznał się do kradzieży, ponadto usłyszał zarzut niestosowania się do sądowego zakazu kierowania pojazdami mechanicznymi oraz jazdę pod wpływem środków odurzających. Zatrzymany na terenie gminy Leśna złodziej odpowie teraz przed sądem za popełnione czyny. Grozić mu może kara do pięciu lat pozbawienia wolności.